Dzień dobry, kochani. Właśnie chyba rekord życiowy. Lina na czerwonego robaka, Przylasek Rusiecki. Zmierzmy go. Julka się nie zna. To będziemy napompowywać kajak, będziemy tym kupionym na Allegro.
Cześć! Dzisiaj startujemy z sezonem kredki i odpalamy nasz nowy sprzęt. Pompkę. Zobaczymy, jak się sprawdzi i...
Pompuję do 16 barów, ale nie wiadomo, czy zadziała. I te kapcie mi się zapadły.
To wrzuć kapcie.
I będziemy pompowali kajak. I nim pływali.
Koniec.
Unboxing. Przewód solidny, plastikowy taki.
Już jedną nogą.
To ty musisz, Jula, odepchnąć mnie.
Końcówki.
Wygląda jak takie żelazko. Ja nagrywam, oddaj. Ma długi przewód taki, koniec.
Ale jeszcze koniec tutaj.
Do zapalniczki samochodowej.
Oczywiście. Nie.
Na pizzę. Sorry. Ta już troszeczkę większa, ale taka agresywniejsza. Stoję sobie w wodzie 14 maja. Rzucam pod trzciny, tutaj spławik. I jest fajnie. O, było branie, tu z tyłu kajak, baza. Pewnie jakieś wzdręgi. 4 sekundy po zarzuceniu wzdręga i pewnie takie dzisiaj będziemy łowili. Może trafi się jakaś większa.
Moja terenowa Alfa. Pokażę wam, co mam w bagażniku. Kajak i chleb. To są trzy najważniejsze przedmioty. Ale oczywiście jest jeszcze grill.
To w górę ją.
Nie, on nie chce ich, żeby nie miło.
No w górę ją.
Ale taki w wodzie.
To Jula.
Nagrywam!
O kurde. Julka, nagrywaj. O, ja pierdzielę.
Łapią!
Nie, jeszcze nie widzę, ty. Co to jest? Ja pierdolę. O, ty, ale mieści.
Kuba, dajesz, nie poddawaj się, nagrywam cię, no.
A ty, nagrywa?
Ej, rybę.
Ty, duże to.
Podbierak.
Lin!
Wiem.
Podbierak, girl, gdzie jesteś, Julka? Czekaj, czekaj. Ale wielki! Znaczy jak dla mnie. Ale piękny.
O, jak tu wstać?
Ano. Nie wiem, czekaj, czekaj.
Wszystko tak szybko.
Miarka wyhaczać. No to można wracać do domu. Tu jest telefon, z tatem rozmawiam.
Widzę, widzę.
Jaki piękny!
Jaki śliski.
Siostro, basen kleszcze. Ale ryj, ale silna ryba. Odhaczamy. Dzień dobry, kochani. Właśnie chyba rekord życiowy lina na czerwonego robaka Przylasek Rusiecki. Zmierzmy go. 31. No to teraz Jula.
Jeszcze go nie wypuszczaj, bo zdjęcie chciałam ci jeszcze zrobić.
Uwaga, to teraz go wpuszczamy. Jaki ładny.
Papa. O, jak ładnie odpłynął, jak szybko! Już go nie ma.